Dzień dobry, nazywam się Paweł Kozłowski. Jestem dyplomantem rocznik dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście na Akademii Sztuk Teatralnych w Krakowie na Wydziale Teatru Tańca w Bytomiu. Jestem artystą i z tego tytułu zadałem sobie pytanie, jakie jest moje życie w sztuce? Czy ono jest dobre, czy niedobre? I moim zdaniem to nie ma tak, że dobre albo że niedobre. Gdybym miał powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałbym, że ludzi. Ludzi, którzy podali mi pomocną dłoń, kiedy sobie nie radziłem, kiedy byłem sam. I co ciekawe, właśnie te niespodziewane spotkania przynoszą najwięcej w naszym życiu. Chodzi o to, że kiedy wyznajemy pewne wartości, pozornie uniwersalne, bywa, że nie znajdujemy zrozumienia, które by tak rzec, które pomaga nam się rozwijać. Ja miałem to szczęście, by tak rzec, ponieważ je znalazłem. I dziękuję życiu, dziękuję mu. Życie to śpiew, życie to taniec, życie to miłość. Wielu ludzi pyta się mnie, ale jak ty to robisz? Skąd czerpiesz tę radość? A ja odpowiadam, że to proste, to umiłowanie życia. To właśnie ono sprawia, że dzisiaj na przykład nagrywam to wideo, a jutro, kto wie, dlaczego by nie, oddam się pracy społecznej i zacznę choćby od sadzić, znaczy marchew. Marchew. Tak. Marchew. Dziękuję.